Krówka. Dzisiaj opowiem wam o tym, co się właśnie teraz zmieniło w Brawl Stars, jaki jest event z Pizza Planet. Ogółem wszystko wam powiem. Na starcie chcę trochę przeprosić, no bo film miał się już pojawić wczoraj, ale wczoraj już nie miałem czasu, żeby tego nagrać, więc jest dzisiaj. Dobra, no to zacznijmy może od karnetu. Jest nowy karnet z skinem Kenjiego i nazywa się Mod Star. Dobra, no to tak, pierwszy skin jest tu. On taki, no, fioletowo-pomarańczowy, coś w tym stylu. Drugi to taki biało-niebiesko-czerwony. Też bardzo ładny. No i klasyczny, czyli taki jasny niebieski. No i czarno-zielone rzeczy. I trochę też złotego, no żółtego w każdym razie. No i tytuł to jest Lord Star. Dobra. Teraz o nowym evencie Pizza Planet. Codziennie mamy darmową ofertę, w której znajdują się różne rzeczy. Mam też tutaj oferty, gdzie na przykład możemy kupić skiny specjalne. Nawet legendarny skin jest dzisiaj. Chyba że oglądać to jutro, to pewnie go już nie będzie. No i różne nowe skiny. Za to 9 stycznia pojawi się nowa postać, czyli no, sorry. Epicki zadymiarz, który się nazywał Planszowe Ludziki. Okej, trochę dziwna nazwa, chociaż to pewnie jest tłumaczenie na polski takie dziwne, więc zmienię na angielski. Więc chwila. O. Dobra, i zobaczymy, jak się nazywa po angielsku, bo już nawet nie pamiętam. Po angielsku nazywa się... A, no właśnie, Mibli. No właśnie, tak. No. Do tego mamy, do tego eventu taki mały jakby turniej, w którym do zdobycia są właśnie pizze i trzeba zdobywać punkty w na przykład basketballu 2 na 2, w takim przewożeniu pizzy 2 na 2 oraz w brawl hokeju też 2 na 2. Więc praktycznie cały event toczy się wobec zdobywania pizz i grania trybów 2 na 2. Misje też są codziennie, o też pizza, ale ja już się zrobiłem. A więc to ten. No chyba tyle, co wam chcę powiedzieć. Dlatego, no w sumie to narka i miłego oglądania dalszych filmów. Narka.